Halo, halo widzowie, a w dzisiejszym odcinku będziemy reagować na piosenkę Wojana i Noobka, Dirta wylałem do kranu, a więc zostawiacie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i lecimy. Dobra, a więc słuchamy. To co, co, Dirtowice jakieś? Miasto z Dirta? Ty, wszędzie nubki są jakieś.
Przyszedłem na świat w Dirtowicach mały ja.
Ty mały nubek! Dirtowice, ty! Ej, zgadłem! <laughs> Dirtowice, mówiłem, że jakieś w Dirtowicach, nie?
Moja mama gotowała tylko jedno cały czas, cały czas.
To jest nubka mama? Ty, hamburger z tego był.
Dita, ja tu jem dita.
Ja nie mogę. Dirt. No, widać, że on je Dirta, nie?
Cała moja rodzika tylko dita chce.
Okej. O, Wojan.
Więc weź połatę w dłoń, a ja dłonie wezmę kiwol.
Łopatę ma. Okej.
Zbudujemy razem świat, tylko z jednego kocka.
Okej. Ha, całe Wojanowice zostały zmienione.
Marzy mi się prawdziwie ditowa miłość, <laughs> taka do końca.
Czy to jest Nubcia? Czy tam widziałem Nubcię, widzowie? Nubcia, tam była Nubcia, patrzcie to.
Zbudujemy razem świat, tylko z jednego kocka.
A to. Poczekaj. Poczekaj.
Marzy
Nubcia, widzowie. Nubcia. <laughs> Nubcia. Nubcia w tym, w teledysku jest. Ja nie mogę. Kiedyś się oglądało, widzowie, zna się Nubcia, tak?
mi się prawdziwie ditowa miłość, <laughs> taka do końca.
Dirtowa miłość, tak? Do końca.
Dita wylałem do kranu, do kranu
O, refren. Widzowie, założyłem swojego Discorda, link macie w opisie, Arkkowy Team, zapraszam i tam będziecie mieć wszystkie informacje, może jakieś filmy będziemy razem nagrywać, ale właśnie otworzyłem swój własny serwer Discord. E, macie link w opisie, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie i będziemy sobie wszyscy razem tam siedzieć, grać i, i tylko tyle chciałem wam powiedzieć, a więc zapraszam, link w opisie.
wylałem do kranu, wylałem go, dita wylałem do kranu, do kranu wylałem, do kranu wylałem go, dita wylałem do kranu.
Okej. O, woda leci, ty. Nie? Ten se coś tam, a i dirt. <laughs> Chłopu przyszedł zrobić kran, ten, nie, woda, mm, no, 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 woda, mm, mm, mm. Trzeba zrobić dirta. I chłop zrobił, i zrobił dirta, nie? I teraz ma dirta. O, czyżbym słyszał Wojana w tle? Słyszę Wojana w tle. Ale donat. Tak, słyszę, słyszę Wojana w tle, nie? Dobra, jeżeli chodzi o zwrotkę yy, Noobka, no to jest naprawdę spoko, wchodzi w ucho yy, i jest fajnie dopracowana, a jeżeli chodzi o refren, to wpada w ucho. Nie wiem jakim cudem, w sensie to nie jest piosenka, którą będę słuchał, nie? Ale wpada w ucho, więc naprawdę jest, jestem pozytywnie, nie? Zasko- zaskoczony, tak. Fajne, fajne. Pewnie tam dzieci będą słuchać, ja tego nie będę słuchał, ale fajne, fajne.
Urodzony w dircie i każdy w dircie zamieni. Siedzę przy ognisku z moją dziewczyną i widzę w jej oczach odbicie płomieni.
O, Kati.
To się bardziej niż diament zmieni, to się bardziej niż diament ceni. A ten wieczór w blasku księżyca spędziliśmy przecież na ziemi, czyli na dircie.
No tak, no. Miłość jest lepsza niż diamenty.
Aha.
I chyba, Noobek, muszę przyznać tobie rację.
Ty, Palion i Ptyś.
Co dadzą ci diamenty, gdy nie masz komu ich dać.
A w ogóle, w ogóle to ja na tym, ostatnio jak shortsa robiłem z właśnie trailera, to właśnie mówiłem, że ta animacja jest właśnie też od y, tego, co było w Mam, Mambana u Paliona. Yy, no, bo też widać te właśnie żółte napisy, czy właśnie, właśnie ten styl animacji, więc spoko. Fajne.
Zaczynam rozumieć, zaczynam doceniać bardziej.
O, i tu właśnie trailer.
Bez dirta nie istnieje przecież żaden
No w sumie tak, no bez ziemi, nie byłoby ziemi, to nie byłoby nas też, tak? Dirt. Szanujcie Dirta, tak? Widzowie. Wylałem do klanu. <laughs> Mówię jak Noobek, klanu. <coughs> Oho, i znowu. O, i teraz we dwójkę leżą w tym. O. Klanu wylałem go, Dirta wylałem do klanu. Do klanu wylałem, do klanu wylałem go.
Wiesz co, Noobek? Ja chyba jednak polubiłem tego dirta.
O, czyżby to koniec?
Co? Czekaj, czyli może zrobimy twój domek cały z dirta?
Co?
Yy, nie, nie, ja nie polubiłem go aż tak bardzo.
Nie, tylko nie. A, no i dobrze.
A, to może zamienimy coś innego?
<laughs>
Yy, co takiego?
Pimpek!
O, może tego pieska?
Co?
Nie, to mój piesek Pimpek, nie!
<laughs> Chłop oszalał! Dobrze, dobrze. O, i znowu ten.
Do klanu wylałem, do klanu wylałem go. Dirta wylałem do klanu. Do klanu wylałem, do klanu wylałem go. Dirta wylałem do klanu. Do klanu wylałem, do
Klanu wylałem go. A to jest dom ten? E, w sumie nie widziałem ostatnio Wojanowic, nie? Strasznie nie widziałem długo. Ja nie wiem, jak nawet Wojanowice wyglądają, nie? <laughs> No i widzowie, elegancję, nie? Taki banger, że mua. No nie no, fajne, fajne, fajne. Dobra, ale jeżeli chodzi, widzowie, tak ten, no to nutka bardzo fajna, y, refren buja, y, co tu jeszcze by powiedzieć, no jestem mile zaskoczony, e, ten Wojan w ogóle ma fajny głos do takich piosenek, e, aż się tego nie spodziewałem, nie? E, I to jest, i tak w sumie, to tam jest napisane Noobek tam z Wojanem, więc to jest w sumie piosenka Nubka, bo on tam większość śpiewa, nie? Wojan tylko na feat wbił. Więc to jest nub, piosenka Nubka, ale bardzo fajna i oceniam ją na osiem i pół na dziesięć, bo ja tego słuchać nie będę, ale może komuś się tam spodoba, więc bardzo fajna nutka i, i tyle, co bym mógł powiedzieć. Widzimy się w kolejnych odcinkach i, i tyle. Do zobaczenia, cześć!